Jedziemy sobie na e, objechać trasę Mistrzostw Polski. To już co prawda młodzi byli, a jeszcze nie. Piątek, czternastego sierpnia, dzisiaj wyścig sztafet i mieszanych jakichś młodzików, juniorów młodszych. O, tu Bruno będzie startował z Emilką, a potem mamy dużą sztafetę i takiego konia tu Klimka. Strasznie. Tego nie pokazuję, bo nie ma, nie ma stroju.
To opuścić go.
Nie ma stroju, tego nie pokazuję. Znowu ta jebana góra czterech wiatrów. Co to? No. I rower się zepsuł. Tak sobie to jedziemy. Bruno coś tam. Jak zwykle się zepsuł rower. Za tani. Generalnie. Albo nie wiem co. Żeby sobie dzisiaj objeżdżać z rana. Jak śmietana. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia. Wcześniej. O, zmienili coś? Nie, nic nie zmienili. Start. Inna niż w zeszłym roku. Gabriela Wojtyła stała się nagle twarzą zawodów. No dlatego Żabiński nie może nic złego o tych zawodach powiedzieć. Klimek się już zestresował i go trener czterdziestoletni łoi. Strasznie piaskownica się zrobiła. Gada. Ja bym mu to lepiej wytłumaczył. A i lądowanie musi poprawić na dropie, bo strasznie go miotło. Jakby nie full sztyca, to by wypierdolił. No ekipę żeśmy z Wałbrzycha spotkali. I co tam do mnie mówili, że szybko Gardena przeleciałem. A Garden to jest jakaś kurwa większa piaskownica niż kamienie, przecież to jest śmiech. Tam się prawie wyjebałem na nim, bo, bo kurde opony mam założone na góry. Ale generalnie no są kamienie szerokie, inne, ale się tam leci. No tam nie wiedziałem jak jechać generalnie, bo powiedzieli mi, że na początku prawą, potem lewą, tak zrobiłem. Przejechałem. Trochę strach, bo za Klimkiem, który zwolnił mocno. <laughs> Trzeba uważać. Ale generalnie co? No to, to po prostu idziemy sobie jechać trasę. Klimkowi zapytamy się, czy będzie chciał jakieś porady ode mnie. Jak nie, to niech od Porosia, który się specjalizuje w cross country nagle. Od jakiegoś czasu. Wcześniej maratończyk. I jedziemy sobie dalej. Głównego dyrektora imprezy, która w tym roku będzie mieć trochę niespodzianek, mam nadzieję.
Będzie.
Górale na start.
Będzie.
Jak trasę oceniasz? Taka trudna, że szok.
Tak jak skomentował Przemek Gierczak.
Jak?
Jak pier...
Przełaj w środku lata?
Nie, że jak, jak przyjeżdża emeryt i przejeżdża trasę Mistrzostw Polski on-site, to dużo mówi.
To jest chujnia wielka, no ja to powiem, no. Ja się nie boję powiedzieć, że trasa jest niegodna tej rangi imprezy, ale to jest jedyny organizator, który się podjął i chwała mu za to.
Czy będę w telewizji?
Tak, w moim vlogu, który zdobywa już międzynarodową. Taki mamy widok po prostu, tu sobie z Romanem, który dalej mi nie oddał mojej koszulki, którą znalazł. Miał mi ją wziąć, obiecał mi, że ją weźmie na następną imprezę, na którą się spotkamy, ponieważ zawsze będzie ją miał w samochodzie. I mnie okłamał!
Tak. Już przepadło, na mistrzostwa była okazja, ale macie jeszcze szansę się zrehabilitować w Boguszowie i w Wałbrzychu. W Walimiu mnie nie będzie. Proszę, tutaj spotykamy się z ekipą z Jeleniej Góry, którą właśnie dyskutujemy o trasie. To może podejdę, zapytam, spróbuję swoje. No, jesteśmy sobie w biurze, odbieram numery startowe. Pozdrowienia dla Pawła Kuflikowskiego, dalej jego tu naklejka jest, o dziwo. Jesteśmy tu w biurze sobie, jak zwykle, rozmowy na temat trasy. To zawsze biorę naszą koszulkę klubową, czyli od razu nie muszę się przedstawiać. A Kubuś jak? Wziął jakąś szmatę do rękego i tyle. No ale taka wymięta. Kuba. Kuba, no to trzeba było naszą koszulkę, byś od razu był inaczej traktowany. Widziałeś, jak się załatwia to. Kubuś tu się wdraża w ciężki bardzo fach. O, tu jest obsługa drużyn, proszę. Kuba, to nie jest lekko, musisz przejąć moc ode mnie. Patrz, prze dłużej przejmuj, no. E, organizatorem, Arek Cała. <laughs> Nie, to do mojego vloga, nie przejmuj się.
Okej, cześć.
Ale żółwik generalnie, że robisz tą imprezę, szacun, naprawdę. Jest ciężko, jest gorąco, jak widać, tu będziemy, zawodnicy się grzeją. Dzień dobry. A tu muszę wam przedstawić jeszcze do mojego vloga, oto jest pan Wiesław Grabek, to jest po prostu ikona kolarstwa górskiego, jeśli chodzi o trenerkę, o zajmowanie się zawodnikami. Szacunek wielki, naprawdę. Pierwszy raz ma blisko na Mistrzostwa Polski od trzech lat. Nie wiem, o co tu chodzi, ale jak widzicie, zalepione są te, nie ma prądu, może COVID prąd zabrał toalet, więc jest po ciemku, ale jest, mydło jest, suszarka jest wyłączona, ręczniki papierowe są, wszystko spełniane normalnie, tylko tego światła nie mamy, jeszcze do W C to trzeba latarki sobie brać. Bo musimy coś chyba poprawić, bo nie wiem, czy żeśmy dobrze pojechali. Chyba nie, bo nagle wyjeżdżamy w dupo. A i tu można na ten sami. Jak widać, to jest miejsce, gdzie wszyscy się modlą, a tu po prostu trzeba polecieć pełnym piecem. Ta, położysz się tak wzdłuż, a ja skoczę nad tobą. Będziesz miał zajebisty filmik.
Mam pomysł.
Tak, tak to słabo, ale...
Stanę na dole, wezmę telefon i będę nagrywał od dołu.
Ta, zajebiście jest wtedy.
No.
Uwaga.
Cyprian! Przez Dawida lecisz! Wow!
O co to chodziło? Ten zrobił.
Co tak ole?
Się chłopaki bawią, bo ten drop to taki... Dobrze zrobili najazd, bo było na płaskie lądowanie.
Się boję.
Tak, miotło trochę, ale leci. A dalej czemu hamuje tak bardzo?
A, nie zdążyłam.
A, w amatorach pro.
Jadę sobie. Jutro o dziewiątej jadę. Jak tam gorąco?
No gorąco.
No właśnie w takim czymś to bardzo gorąco. W, to przyczepkę lepiej. Wózek, przyczepkę.
Przyczepkę, nie? A tu z wózkiem ciężko wyjechać.
No.
Ja nie trenuję.
Czekajcie, tak, tu jest trener, co nie trenuje, rower.
No, ja nie Ja tylko obserwuję i rozmawiam z ludźmi.
Ale przynajmniej ma właściwy rower na te zawody, żeby generalnie nie potrzeba dropera, nie potrzeba sto dwadzieścia, nie potrzeba stu.
Sztywniutki. Nie potrzeba, nie potrzeba.
Potrzeba ośmiokilowy lekki rower.
Właśnie jest dylemat, czy go zmieniać na przyszły rok, czy nie.
Ja bym... Trasy stają się coraz trudniejsze, Maciek jest coraz starszy, coraz słabiej jeździ technicznie, plecy wysiadają, Michał go rypie gdzie chce, jedyna nadzieja w sprzęcie.
No. Plecy coraz słabsze, tak, wysiadają już. No.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jak Nino i dropera i latasz.
Ale... Tak. Bardzo dobrze, że Michał.
Oj, tutaj są te szatańskie podjazdy w pełnym słońcu, w takich agrafkach. Dzisiaj to nie mam nic siły jeździć. No wcześniej się przyznaję, że za szybko powiedziałem Rock Gardena. Miotło mnie jak szatan. Wyratowałem ledwo. Spore uskoki tam są. Nawet na sto dwadzieścia jak się szybko jedzie. I ślisko na tych kamieniach piasku. Strasznie naniesione. Za każdą rundą się to zmienia. I szatańska runda. W sensie piekielna, bo hel, bo gorąca w pełnym słońcu. A tu jest podjazd, ściana płaczu. Jak widać. Straszny. Dosyć długi. Akurat na kilogram ma znaczenie. Nie wiem, czy to nie jest najdłuższy podjazd na tej trasie w całości. Tak to wygląda. Się jeździ. Właśnie, tu spotkałem taką personę zacną. Tatę Maćka Jezierskiego.
Siema, siema.
To jest naprawdę człowiek oddany kolarstwu. W młodszych latach za każde zawody z synem.
E, tak, teraz tak jest.
Najpierw tenis, potem kolarstwo. Tak się zaczyna.
Pomagam duchowo i nie tylko.
Tak. I strój nawet ma. No super. Uwaga, pojedynek vlogerów. To jest Michał, to jest kolarz vlog.
Hello.
Będę szybciej montował, bo on mnie motywuje, jak już w poniedziałek wrzuca po zawodach.
No, zawsze musi być motywacja.
Ale to są studenci, nie mają nic do roboty.
No ja wakacje mam.
No właśnie.
<laughs> No, także nie ma biedy.
Też GoPro osiem. Nie ma biedy? Jest bieda.
Bieda w kraju.
No, ty, ale ja to nagram. Nie pożyczyliście nam rolki w Orawce.
Ale nie mieliśmy jak.
Jak to? Oni mu mówią, że mieli.
Nie mieli, bo mój tata nie umie liczyć.
Ja... Aha, no to wszystko...
Bo przyszedł chłopaczek od was i, i już mu chcieliśmy dać, ale potem policzyliśmy, że my we trójkę w jednym wyścigu startujemy.
Ja... A ja ci powiem lepszą rzecz, to nagram. U mnie są tak nieogarnięci, my mamy z dziesięć rolek w klubie. Jadą na zawody, ile biorą? No. Jeden element, ale wyobraźcie sobie, że jak jechałem cztery, trzy dni w górach w M T B Trilogy, cztery dni w Ochotnicy, jeden Dolni Morawa, to w sumie było chyba z pięćset kilometrów w górach, to takie Rock Gardeny to jest cały czas i to dużo trudniejsze. O czym my w ogóle mówimy? Że to jest chyba jakaś abstrakcja kolarstwa. Jedna trasa to się bierze, przelatuje i jedzie się dalej. I tyle.
Trzeba jeździć po górach, chłopaki. A reszta otwarty teren. Totalnie piekiełko. Bardzo ciężko będzie, bardzo. A tutaj taki fajny element. Z dołu tam będzie telewizja nas kręcić. O tam gdzieś. Jadę sobie do domu już. Wzdłuż jeziorka trochę. Się ludzie kąpali. Trzeba. Zobaczymy, jak to wygląda. Popatrzcie teraz na Armagedon po gotowaniu przez dzisiejszych nastolatków. Wszystko wyros tak, żeby nie przeklinać. Miliard rzeczy. Makaron z czymś tam jest, ale skąd tyle śmieci? Patrzcie, jak się robi e, od razu wejścia tutaj. Treneiro robi zdjęcia prezesowi P Z K O L. Idealnie tutaj już tak, tutaj to wygląda. On od razu wie, jak się tutaj ustawić i z kim generalnie. Parę ujęć na pewno wyjdzie. Tak, wspaniale.
Marka Lotto, Hotel Mrągowo Resort and Spa, Miasto Mrągowo, Gmina Mrągowo, Strider Bike Polska, Orlen oraz
Nie zdążyłem na otwarcie, bo tak się szybko odbyło, był hymn. Otwarcie mistrzostw ee, i fajnie. Czekamy na odprawę. Jak widać, o trzynastej trzydzieści pięć aparatu nie ma, ale nasz wyścig, pierwsza sztafeta młodzieżowa mieszana, młodzik, młodziczka piętnasta czterdzieści pięć, będzie Bruno i Emilka i o siedemnastej główna sztafeta, parę osób.
Pokrótce, żeby nie przedłużać, bo bardzo gorąco, życzę wszystkim powodzenia, przede wszystkim zdrowia, abyśmy wszyscy bezpiecznie opuścili tą imprezę i, i byśmy mogli dalej cieszyć się życiem.
Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy na takiej wspaniałej odprawie. Eee, tutaj pełne zasady te covidowe są zachowane, odstępy, patrzcie, odstęp jest na szerokość rąk.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Super, dziękujemy. Dzień dobry, ja się przywitam jeszcze raz oficjalnie, z kim się nie witałem.
I ten, i to vloger, kolarz vlog.
Klub Kolarski dwa, Team Chłapowo Bełta Team Gdańsk jeden i Team Chłapowo Bełta Team Gdańsk dwa.
Takie będzie tam takie losowanie, ciekawe jak to wyjdzie. Bardzo są pasjonujące te odprawy, muszę przyznać.
To jest nasze piętnaście sztafet.
Brakuje tylko jakiejś kawy z lodami jeszcze.
W młodziku? Um, oddawał pan tą kartkę taką małą?
Oj, znowu mam mojego ulubionego fotografa.
Sztafety mieszane. Moi drodzy, czternasta trzydzieści start. Pierwszy start pierwszych zawodników.
Kolarz vlog wita. Media, jaką masz ładną ten. A ja nie dostałem takiej plakietki, a będę robił live'a podobno.
Musisz się postarać.
No. Nie mogłem wcześniej wrzucić, bo mi się coś, bateria popsuła w tej kamerce. A jesteśmy już na wyścigu sztafet młodzików mieszanych. Wystartował Bruno bardzo mocno, bo na pierwszej zmianie drugi dojechał. Teraz na zmianę są wjechały dziewczyny, bo ta sztafeta młodzików tak jest, że najpierw jedzie z pary chłopak albo dziewczyna, a potem odwrotnie. Prowadzi, jak widać, warszawski klub kolarski. Nie znam młodzików, a przecież znam, przecież to jest Dolnoślązaczka, która została transferowana do Warszawy.
Ala, Matuła, Alicja, pięknie jedzie za nią Emilka od nas, Mitutoyo A Z S Wratislavia też tutaj oddycha i teraz jedziemy hop, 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 łapiemy oddech, łapiemy, łapiemy, dawamy, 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 dawaj, Ema, dobrze, pięknie rozkręcasz, pięknie i w korby, i w korby do tego zakrętu, dawaj, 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 super, Ema jedzie teraz po drugie miejsce, ze z tyłu spora przewaga, jest już wypych tam. Czekamy na tej krótkiej rundzie teraz tutaj na ostatnią zmianę. Ostatnią zmianę to jak widać po większości, jak nie po wszystkich drużynach, nie, jednak jest mała, kończy e, dziewczyna. Dziewczyna kończy, zobaczymy, jak się tam Bruno podnieci, bo wpadł taki, jakby miał rozjebać rower.
Na trasie.
A miałeś taką koszulkę ładną trener, ale widzę, już ją wyrzucił do śmieci, Darek, pewnie.
Tak, już
Mała była, urosła. Tak, grub cycki, cycki mu urosły i dlatego. Nie. Tam widziałem, tak, było takie coś, dziewczyna i z wiadra ją chlub. I teraz będzie zmiana taka krótka tutaj, szybka, z ręką.
To ta drużyna jest na prowadzeniu młodzieżowej sztafety. Zmęczenie daje się we znaki, a jako druga na trasę
Dawaj, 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 dawaj. I Ema wyjechała na drugim miejscu ze stratą do pierwszego dwadzieścia sekund.
drużyna Mitutoyo A Z S Wratislavia,
dwadzieścia sekund do pierwszego stratą. Nie wiem.
czyli Emilia Białkowska.
Nie będzie. Z kim tu jestem dzisiaj? Z jakim tutaj przedstawicielem Wałbrzycha? W Kolarz Vlog, proszę się przedstawić.
Cześć. P W Nexelo.
P P W Nexelo?
Drugi, drugi, drugi.
Je, wygrywa Warszawa. Ona powinna być na Dolnym Śląsku.
Tak jest, przedstawiciel drużyny Warszawski Klub Kolarski
Alicja. Ona tak w ogóle, ja chcę wam powiedzieć, że ona miała jeździć u nas, ale ja nie będę tego komentował dalej.
Kto wie, może się to spełni.
Może. Ale ja, ja tych, co przechodzą do Warszawy z Dolnego Śląska, w ogóle nie rozumiem.
Przypomnę tylko, że w tej drużynie startował Maciej Jarosławski i Alicja Matuła.
A jak już poszli, to niech idą.
Tak jest!
Jest druga, Emilka utrzymała.
Mitutoyo A Z S Wratislavia.
I troszeczkę się powiększyła przewaga warszawskiego klubu, ale drugie miejsce pozostaje
W tej drużynie startowali Bruno Purzyński i Emilia
Pojechali bardzo, pojechali bardzo ładnie.
tylko. Bardzo ładnie pojechali, tak tutaj tata Leszka mówi. Leszek tak też jechał w sztafecie?
Nie, no junior młodszy.
Nie jechał, bo on jest junior młodszy, ale nie jechał w sztafecie juniora młodszego?
Eee, w ogóle nie jechali dzisiaj.
A, bo Leszek będzie walczył o medale.
A już za chwilę, momencik poznamy całą.
Jak to? Tutaj drugie miejsce w Mistrzostwach Polski Sztafet Młodzieżowych, młodziczka i młodzi, gdzieś tam Bruno jest już na rolce. Ema jest, rower się nie zepsuł, noga była.
Chodź, pojeźdź.
dwadzieścia osiem chyba. Wjechała dwadzieścia jeden. Ja za dużo tego vloga teraz tu nie ponagrywam, idę robić live'a, a ekipa ma walczyć o medale, więc ja spadam. No i doczekaliśmy się dekoracji e, sztafet drużynowych, a mogliśmy mieć takie jak Arek ma, patrz co ma. Coś takiego. No protokoły wymagają coś takiego śmiesznego, że trzeba mieć maseczki na twarzach. E,
Młodszy, juniorka młodsza.
Junior młodszy tutaj wygrał, juniorka młodsza, mistrzowie Polscy, R K K Aluminium Bike Team, pięknie uśmiechnięci, jak widać. Zachowane wszelkie standardy. Ciekawostka taka, jeszcze nie byłem.
Młodzik, młodziczka.
A teraz będzie dekoracja młodzik, młodziczka.
Trzecie miejsce w kategorii Młodzik Młodziczka w sztafetach mieszanych wywalczyła drużyna Grupa Kolarska Wiktoria Rybniki. Uwaga, tutaj na trzecim miejscu bliźniaki Zofia i Tadeusz Bluszcz. Wielkie brawa!
Brawo. A tutaj takie z Wrocławia Mitutoyo jest. Zaraz będzie, bo tam nie ma napisane, nie wiem dlaczego. Bruna, jak się czujesz do takiej dziwnej dekoracji? Uśmiechnij się, szeroki uśmiech zrób, taki bardzo szeroki.
Chciałbym.
Ema, patrzcie, jak się ona pięknie uśmiecha, po prostu rozbrajający uśmiech jest, to jest...
Na drugim miejscu drużyna Mitutoyo A Z S Wratislavia i tutaj reprezentanci drużyny są Bruno Purzyński i Emilia Fijałowska. Wielkie brawa!
Brawa.
Kolarski, Maciej Jarosławski, Alicja Matuła. Wielkie brawa, mistrzowie Polski kategorii Młodzik Młodziczka.
Ale... Z Dolnego Śląska. Tak to jest właśnie, Warszawa, Warszawa buduje swoją przewagę. To nie ma do kogo wręczania? Żeby nakładali. Sami się ubierają. Tak normalnie to jest, że koszulki mistrzów Polski ktoś nakłada, a teraz czasami zawodnicy nakładają.
A my za chwilę przejdziemy do kolejnej.
Prosimy o dezynfekcję rąk.
Musicie iść tam zdezynfekować ręce. Dawaj, szybko, tam idźcie.
No to jeszcze, jeszcze...
Tak, idźcie, idźcie, idź, tak, tak. Dezynfekuj rączki, myj.
Zapraszamy zawodników. Sztafeta główna.
Jesteśmy na dekoracjach, no ciekawa bardzo sytuacja wyszła.
Zawodnicy sami własnoręcznie odbierają nagrody wskazane przez organizatora dla zachowania bezpieczeństwa, a zatem przystępujemy do dekoracji.
A, dlatego nie ma naciągania koszulki, wszystko jasne. Bo normalnie jest, że ktoś, już rozumiem. Szaleństwo.
Czyli najpierw trzeba dokonać dezynfekcji, proszę uprzejmie, w razie czego mamy również... Idziemy.
Drugi wicemistrz Polski i brązowy medal zdobywa drużyna Mitutoyo A Z S Wratislavia Wrocław w składzie Jakub Kowalczyk, Adam Wąsowicz, Hanna Fijałowska, Łukasz Klimaszewski. Zapraszamy na scenę.
Brawo. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wyjaśnię, dlaczego trener wchodzi razem z drużyną. Otóż trener odbiera medal pamiątkowy Mistrzostw Polski M T B X C O dwa tysiące dwadzieścia. Razem z drużyną odbiera swój medal za trud włożony, za ciężką pracę w przygotowanie całej ekipy do startu.
Wow. Niesamowite. Szaleństwo. Ciekawostki w tym roku.
I wielkie brawa dla nich, moi drodzy, wielkie brawa!
Czas na pierwszego wice i Czabok Konrad.
Po tylu latach trzeba było się doczekać medalu, no bardzo ciekawa sytuacja, e, ale przepisy to przepisy, tak to wygląda. Co mogę powiedzieć, no. Do trzech razy sztuka. Protestu nie zgłaszałem, przepraszam bardzo. Samo wyszło przypadkowo. Założę się, że nam by nie odpuściła Warszawa. Pierwsze.
Po raz czwarty z rzędu i trzeci w Mrągowie.
Wow, czwarty z rzędu.
Drużyna Volkswagen Samochody Dostawcze M T B Team w składzie Nowak Stanisław,
Podgórska Aleksandra i Helta Filip.
Klimek Krzysztof.
Nieźle mają.
Gratulacje, wielkie brawa!
Wielkie brawa, moi drodzy, mistrzowie sztafety głównej M T B X R dwa tysiące dwadzieścia.
Ładną.
Czwarty raz z rzędu i po raz trzeci w Mrągowie, wielka dominacja drużyny Volkswagena.
A Darek chciał iść do domu i ja bym tam był. Mogłem go wysłać. Po co? Po, bo on chciał iść, bo się jutro ściga. A tak to ma okazję wyjść na podium.
Oni oczywiście oprócz tego, że zostaną...
Nikt. O, poszli wszyscy.
Też powalczą o tytuł mistrza Polski, bo będzie to finał Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży.
O, tak, gratulacje na podium. Uciekli. Powiedz, że masz medal.
A jutro pierwszy start, moi drodzy, przewidziany już na godzinę dziewiątą.
Ale... Może trzeba wymienić.
Będzie to, będą to wyścigi z cyklu Miko Mazury M T B Dystans Pro.
Takiej nie ma chyba. Dobra, tak się...
Kamil nie wytrzymał potem, bo było piąte, czwarte, czwarte, piąte.
Tak. Tak, nie.
Nie wytrzymał rok.
Nie wytrzymałem. Jeszcze tego brałem po ochotnicy. A jak zobaczyłem, jak się biedak wypierdolił, to mówię wam, jak ja to zobaczyłem, nie mogłem mu pomóc. I tak stanęli, czemu nie pomagasz swojemu? Tak wszyscy krzyczą, <laughs> nie? A tam jakbym ci pomógł, to by już dyskwalifikacja od razu.
A ja swoim zawsze nie pamiętam, sam się ogarnę.
Ale też jeszcze krzyknął, ojojoj! To jeszcze na koniec zbiję pio... A nie, to wy jeszcze jedziecie.
Chyba że tym ten. Tej młodej parze by zrobił jakieś ładne.
To zrobię im, o sobie. To tu się ustawię tak samo jak tamci.
Człowieku, marzeniami żyje.
Dobra. Dobra, żyję gdzieś tam już, już hajsy, pieniądze wielkie.